Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku walki mobów w Minecrafcie. Otóż i zombiaki i golemy. Tutaj będą różne moby od zombiaków, potem na przykład yy, właśnie spawn, jajko spawnowania tam szlamów, coś takiego, w ogóle szlamy, później yy, konie zombie yy, i pająki. Spawnowania przywoływaczy to chyba będzie, że właśnie te villagerzy, czy co? Nie bierzcie tylko jajka, błagam. Czy wyście mi zabrali jajko? Dobra, mniejsza o to. Yy, więc w sumie to start. Walka się zaczęła. Jazda, jazda. No zombiaki są jedne na razie, nie są jakieś. No, oczywiście golemy. Teraz następna rzecz. Mówię, oglądajcie do końca. Na końcu Wither. A jakby... Okej, golemy jakby tego nie biją. Dobra, następne. Pająki! Uwaga! Kurde, jak to szybko. Dobra. A o tu taki trzeba kom-, i o tu będzie to. Te pajączki. I różne rzeczy. Potem się po prostu będzie jakby zlatywać, nie? Bo widzę, <laughs> że ciężko. Ciężko tu idzie. Na przykład, że pają-, niby pająki się mogą wydostać, prawda, ale o. Ale dobra. Jakoś musi to być. I dobra, czyli dużo pająków. No czego wy chcecie wylatywać? No patrzcie, tam są golemiki. Do golemów wam się nie chce, przecież wy je chyba lubicie. Nie wiecie. A, czyli pająki nie mają szans z golemami. Okej. Dobra. Czyli właśnie po to oblałem to lawą, tak, żeby jak jakiś wyjdzie, to żeby go od razu spalało. Yy, więc dobra, następne. A następnym mobem jest villager. Dobra. A, to są jakby... A ci... Um, oj, dobra. O. No. No, czyli swoją drogą. Tak to wygląda. Następny. Dobra, jazda, zabudowujemy. I teraz ostatni, nie, jeszcze nie ostatni, jeszcze szkieletów. O, jeszcze szkielety, już wszystkie naraz pójdą.
I potem, i na końcu wither. Dlatego mówi, dlatego właśnie tu, o, już wszystko tam, że ja sam się nie mogę doczekać tego withera. Jak to walnie tu. Czy tyle golemów da sobie radę. No jak widzowie widzicie, to jest, to jest maszyna zniszczenia. Te w ogóle czy to coś. A, ścianę strzelali. Okej, to tak. I teraz uwaga, uwaga, będzie wither. Withera będzie, Witherek. Piasek dusz i oczywiście jedna najważniejsza rzecz, te czaszki. Dobra, uwaga, będzie to mocne. Nie no, będzie to po prostu mocne. I teraz, oczywiście. O, a jak tu wygląda to wszystko takie ładnie. Dobra, teraz trzeba tylko zbudować tego chłopa. A jakby tak, o, o, o. Nie wiem, czy się uda. Czy żeby on mi też nie wyleciał, w tym jest problem. Oj, musi być równo. O. Wither z krzywą głową <laughs> wyszedł. Dobra. On się już tak nie zmieści i... O, ładuje się. On przyspiesza? Tak. Będzie wybuchał! Dlatego dałem to wszystko z bedrocka. Oho! On jakby walczy. Okej. Wither, ty tu miałeś mi służyć! Miałeś walczyć. Ale ciekawe, no. No, golemik jest. Widać, że szansy z nim chyba nie mieli. To jest taka zjawa. <laughs> To jak widzicie, widzowie. Go to trudno nawet gdziekolwiek utrzymać. W miejscu. Trzeba tu taką, widzę, halę zbudować. Yy, nawet, bo żeby gościa tu przytrzymać w jednym miejscu. Dobra, jest. To ja nie no, jak golemy się, się go dorwą, to będzie się działo. Chyba że on ma jeszcze, jak się on przenika przez ściany, jest niezniszczalny. A jak go golemy dorwą, to można uznać, że taki team golemów jest po prostu niezawodny. Że jest po prostu niezawodny. Ale tam chociaż moby nam mi podobija, więc fajnie. Ale i tu jest, będzie dla, dla niego miejsce teraz. Nowe. Dla nowego oczywiście. Ale widzowie, jak widzicie, ten Wither to jest coś. No to po prostu, no naprawdę. Jest to jedna z mocniejszych yy, rzeczy. No.
I... Chwila. A, to jest ten szkielet. Jak, ale jak teraz on wygląda! Z takimi oczami, nie no. Dobry jest teraz, nieźle. Yy, no to dobra. Ja nie wiem, jak do czego to można porównać tego Withera. Taki jakiś... Nie, ale tym czasem na creative można go sobie walnąć normalnie. Ja bym go do lawy wrzucił. <laughs> Tak szczerze. Dobra. Oczywiście je mamy tu już halę całą i będzie się zaczynało. Uwaga. Na środku tej hali Wither. Oczywiście dominuje, bo kto? Ej, chwila, coś się stało jakby? Nie wiem, czy to jest przez Withera, czy coś, nie wiem. Nie wiem, nieważne. Nie czaję. Ej, dobra. Pyk, pyk. Jest! Tu się zrespi. Ładuje się, wybuchnie. Golemy szykować się, alarm. Ło. Aha. Golemy nawet nic nie mogą w sumie zrobić. Tak naprawdę. Co mogą zrobić teraz golemy? Piszcie widzowie w komentarzach. No bijcie go! No macie go, no. Hmm. Jak widzicie, Wither wygrał. To jest boss taki. No mocny. Jak on zrobił to? A nie. Ale nieźle. No, Wither, Wither wygrał. Ale jeżeli chodzi w ogóle o moba, to moim zdaniem on jest bardzo dobry, dobrze dopracowany, bo tak, jakby nie patrzeć, te moby to jak w Minecrafcie, tak? A ten to jest taki, no tutaj ładnie to wszystko, tak, tak jak mod po części, tak lepiej, no, Wither. A właśnie to będzie tyle na ten odcinek, widzowie, i nara!